Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy dzień gdzieś za Madrytem od sałatki. Dzisiaj nie jadłem. Jest weekend, słuchajcie, jest sobota. Więc stałem takie polecenie, żeby się przesunąć do Francji. I tam zabieram towar do Bułgarii. W poniedziałek. Dlatego generalnie chill out. Sałatka Cezar, którą można kupić ogólnie w Lidlach, w Hiszpanii, w Francji na pewno. Ale w Hiszpanii można ją też kupić na stacjach benzynowych. Za, nie wiem, 3 euro. I tak, wiem, dużo ludzi mi pisało pod filmami, że jestem grubasem. Jestem grubasem, po prostu moja silna wola jest bardzo słaba. I nie mogę się ogarnąć, żeby schudnąć. Wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej tyję. No ale w końcu coś z tym muszę zrobić, bo wiecie, ja na siebie patrzę dużo więcej niż wy, montując te filmy. Bo jedną scenę potrafię oglądać 14 razy, 15, 20, żeby ją odpowiednio przyciąć, więc wiem, że jestem gruby. No ale dobra, ja się biorę za jedzenie, a was zapraszam na wycieczkę turystyczną hiszpańsko-francuską weekendową. Pyk!
I am the worst addict. I suffer many thrills that always leave a mark in me. This highway's never ending. It brings you to your knees. But no one's love is like it is. You got no one above you, and so they say you're free. But that's not all that bothers me. I have never said a word about it.
Te byki rozstawione po całej Hiszpanii to jest chyba znak rozpoznawczy tego kraju. Kurde, wysłowić się nie mogę. Słuchajcie, bo właśnie Wycieczka wycieczką, krajoznawczo, że tak powiem, ale chciałem trochę pomówić o tym, jaki mam plan na to wszystko. Jestem ciekaw waszej opinii. Przede wszystkim to ja mam jeszcze całą masę materiału z grudnia i ze stycznia, którą muszę wykorzystać. I na to też mam pomysł. Ci, którzy widzieli drugi odcinek, gdzie jakby tak opowiadałem coś, skakałem do materiału różnego i tak dalej, mniej więcej tak chcę wrócić do tego materiału, przejrzeć sobie go, co ciekawsze wykorzystać i w ten sposób wam opowiedzieć, co działo się w grudniu i tak dalej. I myślę, że jeden odcinek taki tygodniowo zdecydowanie wystarczy. Nagrywać takich typowych daily też już nie będę. I myślę, że bardziej będę się skupiał na tym, co się dzieje ciekawego, ewentualnie jakieś ładne widoki wam pokazywał. I to też będzie raczej w formie takiej, że któregoś dnia w weekend po prostu usiądę i będę opowiadał o tym i wracał do tego materiału i opowiadał, co się na przykład działo. Niekoniecznie podając datę, tylko daną sytuację, że byłem tu ostatnio, byłem tam i coś tam wam pokażę, poopowiadam, poprzytaczam wesołe sytuacje i tak dalej. I myślę, że to będzie w miarę fajnie się oglądało, tylko muszę pomyśleć, żeby to dobrze zrealizować, co by mi nie brakowało ujęć, bo czasem mam tak, że chciałbym coś poopowiadać, ale brakuje ujęć.
So it doesn't necessarily mean that two drivers.
O, właśnie sobie przeglądałem wywiad z konferencji prasowej z F1. Przerwa na obiad. Przerwa na obiad, trzeba coś zjeść. 15:30. Ale kluczyki to mógłbym... O, zabrałem. No faktycznie. O, to sobie pojadłem. Dobrze, że Hiszpanka mi chociaż tłumaczyła, bo gościu gada po angielsku, ale nic nie rozumie po angielsku. Tutaj fajnie po prostu. Alberto, 24 godziny na dobę. Nie ma tu nic ciekawego do jedzenia. Zresztą liczba ciężarówek mówi sama za siebie. <clears throat> Ale głodny jestem i myślałem już, że coś zjem, ale no to jeszcze nie jest ten moment.
Surely memories won't guide you home. I haven't been around for you, my darling. Surely memories won't guide you home.
No dobra, teraz się może udać, bo Po pierwsze, widać jednak jakieś ciężarówki. Tam stoi ich więcej za cysterną w tej drugim rzędzie. Po drugie, widać też sporo osobówek. Ja tak stanąłem trochę jak ta lebiega, ale chciałem stanąć tyłem do słońca, bo jak wrócę tego auta za pół godziny czy za godzinę, to będzie jeden wielki skwar. I tak będzie jeden wielki skwar, ale jak słońce nie wali, to jest trochę mniej. W momencie, kiedy słońce wali, to robi się ponad 50 w aucie. Swoją drogą bardzo fajne widoki. <laughs> O, <clears throat> muszę wam przyznać, że odpowiednio pojedzone. Tanio nie jest. Za menu 14,5 euro. Znaczy to wiecie, to zależy kto ile może zjeść. To jest 14,5 euro, jest open buffet, więc żremy ile chcemy. Ja nie lubię takich miejsc za bardzo, bo tak samo na promach staram się ograniczać, ponieważ jak mam open buffet, to odzywa się we mnie Janusz, taki straszny Janusz, że jak już jest, to trzeba korzystać. I zawsze się wtedy nawpierdzielam jak świnia, a to się potem kończy tak, jak się skończyło, że wyglądam tak, jak wyglądam. Czasami nie mam umiaru, zwłaszcza jeżeli chodzi o dobre jedzenie. A jedzenie jest tutaj naprawdę smaczne. Z tym, że dla kogoś, kto nie je dużych posiłków, jest drogo, naprawdę drogo. Posiłek tej wielkości, który ja zjadłem, myślę, że spokojnie w granicach 8 euro jesteśmy w stanie zjeść, czyli połowę ceny w jakimś innym barze w Hiszpanii. No ale cóż, mam, że tak powiem, informację na przyszłość. Mucha! Mucha, leć sobie! No, nie wracaj tu! Uszczelona, ale pewnie wpadnie mi jakoś znowu, także trzeba się powoli kierować w stronę słońca. Aha, jakby ktoś się pytał, gdzie to jest, to jest... Mam nadzieję, że było coś widać. I o dziwo, aż tak się nie nagrzało w tym aucie, co jest fajne.
Powiem wam, że ten zachód słońca jest tak piękny, że to jest poezja. Po prostu poezja, tylko nie wiem, gdzie stanąć, mech. Dzień dobry. Mamy kolejny dzień. Spaślak musi wstać. Generalnie jestem trochę zaskoczony, coś wam pokażę. No bo sytuacja jest tego typu, że stanąłem sobie na noc pod Lidlem i myślałem, że mówię, no hej, dzisiaj jest niedziela, nie? Więc wszystko będzie pozamykane. Obudził mnie hałas. Jak się okazuje, Lidl jest otwarty do 12 dzisiaj, więc no na obiad coś tam mam, ale idę sobie sałatkę kupię, zjem i jadę. Zamykamy to. Zamykamy. A, no i laptop śpi ze mną od czasu pamiętnej kradzieży. Zdecydowanie to jest to. Zdecydowanie to jest to, czego nie mogę zapomnieć. Idziemy na małe zakupy. Muszę wam powiedzieć, że jest mi niesamowicie smutno, bo nie ma moich sałatowych sałatek. Co to jest? To jest zła alejka. Zła alejka. Oj, po zakupach. Jak to miło wziąć torbę, bo mogę sobie trzymać kamerę, żeby do was rozmawiać. Generalnie musiałem kupić jakąś lipną wodę, bo wczoraj na stacji miałem nabrać, jak się tankowałem. I mi się zapomniało. I jak będę gotował, to nie miałbym na czym. Cała kamera się telepie, bo idę w japonkach i lewą ręką nie umiem trzymać, ale spoko.
To jest zabawne, że jak wróciłem do vlogowania i wszyscy na mnie patrzą, to jakoś tak trochę bardziej się zastanawiam nad tym, co kupuję w sklepie. Ma to sens, wam powiem. A będę musiał... No musiał tu ogarnąć trochę, ale spoko. Wafelki to jest chyba nawet nie ryż, to jest kukurydziany wafelek. Moje śniadanie. Jakieś gumy do żucia. Gumy do żucia to brakowało mi ich. Oczywiście Orbit. Swoją drogą nie wiem, czy część z was pewnie wie, bo to mówiłem już, ale Orbit w wielu państwach w Europie występuje pod nazwą Freedent. Ktoś nie wiedział. Nektarynki, worki na śmieci, bo mi się skończyły. Udało mi się dorwać olej kokosowy do smażenia. Zobaczymy, jak to w ogóle działa. Nie próbowałem nigdy. Nie próbowałem nigdy, więc może być zdziwienie. Jakieś musli, jakieś pomidorki i jakieś mleko. I to na tyle.
Nią.
Chłopaki se grali i śpiewali. Chciałem wam powiedzieć, przez jakie miasteczko przejeżdżam, ale zapomniałem, moment. No właśnie, wioska się nazywa Lunel. Tu jest taki dość ciasny przejazd, jakby takie wielkie rondo wkoło starego miasta. Jest jednokierunkowa droga. I tak sobie to stare miasto objeżdżamy. I tam się zawsze coś dzieje. Jak przejeżdżam koło tego ronda z tym pomnikiem i te bary, tam restauracje, tam się zawsze coś dzieje.
To jest po prostu wow. Ile razy bym tędy nie jechał, zawsze się zachwycam tym widokiem, bo widok jest naprawdę zacny. Bardzo zacny. Wioska się nazywa Pont Saint Esprit. Nie wiem, nie znam się na wymowie francuskiego. W każdym razie no taki macie widok na wylocie z niej. Ja generalnie się kieruję tutaj w głąb Alp. Będę się w Alpach bujał. Ale nie będzie jako takich widoków alpejskich typowo, żebym miał wam co pokazać ciekawego, ale może zobaczymy.
Teraz skręcić w prawo.
Przede wszystkim muszę dzisiaj jeszcze zrobić pranie. Uświadomiłem to rano, jak wstawałem, że mi się bielizna kończy. Ja takie na temat życia w trasie, nie? Odkąd ogarnąłem te pralki, swoją drogą, jeżeli macie jakąś pralkę, to wrzucajcie, macie, Boże, maila, na którego wysyłacie lokalizację pralek, macie w opisie filmu, więc tam wysyłajcie. To niedługo wróci z powrotem do ogarniania, że tak powiem, tego wszystkiego. No i jakoś tam będziemy z tym działać. Myślę, że to jest bardzo pomocne. Ja odkąd zacząłem korzystać z pralek, to nie biorę już całej masy ciuchów, żeby mi starczyło na 4 tygodnie, tylko powiedzmy na te 2,5 plus pranie.
Woke up this morning with the sunrise in my eyes. Just like a new day, a breath of fresh air in my life. I don't know how, don't know why, but I'll be toasting all my life.
No to teraz tak.
Teraz opuścić rondo drugim wyjazdem.
Zjechałem bliżej tutaj, żeby odnaleźć pralkę. Natomiast to jest pytanie teraz, gdzie ta pralka może być? Pewnie mnie kiepsko słychać, bo muszę bliżej gadać.
Skręcić Zaraz potem skręcić w prawo. Teraz skręcić w prawo. Zaraz potem opuścić rondo pierwszym wyjazdem.
Pizza kiosk. Ale ja nie chcę pizza kiosk.
Teraz opuścić rondo pierwszym wyjazdem.
God damn it.
No i tak, problem jest taki, że ta mapa pralek, którą my zrobiliśmy, jest niedokładna przez dystrybutora tych pralek. Bo w wielu miejscach... O, dobra, widzę pralkę. Już wiem, gdzie jest. W wielu miejscach jest to zaznaczone nie w tym miejscu, w którym jest. Trzeba szukać. I na przykład nawet jest opisane kiosk, la pizza, sracica, coś tam jeszcze. Czyli teoretycznie zgadzałoby się. A mapa pralek. A pralka w rzeczywistości, w sumie ja w tej pralce to chyba byłem już kiedyś. No, tyłem będę sobie wjeżdżał, bo tu nie wjadę.
Jechać prawą drogą.
Tu jest ile? 3... A nie, 3,5 metra. To wjadę tu. Także spoko. A w rzeczywistości, proszę Państwa, pralki są pod marketem.
Teraz skręcić w prawo, zaraz potem skręcić w lewo.
To już, nie mygaj, nie mrygaj. O, tutaj mamy pralki. Korzystając z okazji, że pranie się robi, nadrobię co tam u Kubicy słychać ciekawego, bo dzisiaj dzień wyścigu, jakby nie patrzeć. Trzeba ponadrabiać. Polecam wszystkim fanom. Chociaż fani pewnie znają blog powrótroberta.pl. Świetna robota, naprawdę. Muszę w końcu tą książkę przeczytać o Robercie. Tylko najpierw muszę ją dorwać. Seplenię się, najpierw muszę ją dorwać swoje łapy.
Teraz tak, sprzed 20. Ja mam jeszcze trochę kilometrów, ale to sobie zrobię wieczorkiem już. Ja jestem pod Lyonem na stacji. Idę pod prysznic. Bo ostatnio prysznic brałem wczoraj rano i pasowałoby się przekąpać, bo nie wiem, co będzie dalej. Jest stolik, słuchajcie. Więc jak wezmę prysznic, się rozłożę i ugotuję sobie obiad, kolację. Brokuła leży i jak jej dzisiaj nie ugotuję, to jutro jej nie będę miał kiedy ugotować i szlakiem trafi. Kurczak to samo. Ja muszę wam powiedzieć, że jest nawet znośna temperatura, bo dzisiaj było strasznie ciepło we Francji, 36, 37 stopni. Jakiś pociąg tam hałasuje. A w tym wszystkim pozostaje jeszcze pytanie najważniejsze, mianowicie takie, jak długa jest kolejka do prysznica, bo ostatnio mam do tego szczęście we Francji, że co, idę pod prysznic, to czekam w kolejce, po dwie, po trzy, po cztery osoby. Kampery teraz, właśnie ostatnio czytałem artykuł, że kampery się na Europie zrobiły strasznie modne, że w Polsce to jeszcze jest takie trochę postrzegane jako januszostwo, gdzie to jest po prostu rozkwit tego wszystkiego i to naprawdę widać w ostatnich latach. Ostatnio ktoś mi zarzucał, że nie ma u mnie na kanale gotowania, więc specjalnie dla was dedykowuję dzisiejszy odcinek. Tam leży kurczak, o, tu leży kurczak z brokułą. Gdzieś tam mam ryż. Najpierw będziemy gotować wodę na ryż, znaczy najpierw to na brokułę i po odebraniu brokuły z wody będziemy gotować ryż. Fajny patent dla kogoś, kto się spieszy i nie ma czasu, po prostu wybrać brokułę z wody i ugotować na tej wodzie po brokule ryż. Swoją drogą też smaczniejszy moim zdaniem.
If you took my hand, I'll bite you real hard. Feel like I'm about to burst, howling inside. Staring at the ceiling, picture never captured. Kisses melting like ice cream, hot taken. With a
Woda na brokułę już się zagotowała, a ja jeszcze brokuły nie przemyłem, także muszę to szybko zrobić. Przykręcę wodę. Bierę się do roboty.
break it pop ticking.
No tak swoją drogą, gdzieś ostatnio wyczytałem, że brokułę się powinno gotować od 7 do 10 minut od momentu zagotowania, w zależności od tego, jak jest dojrzała.
Beating my
Ta jest trochę bardzo dojrzała, więc damy jej 7 minut, bo ja lubię taką twardszą.
the music stop, I'm shaking. With the passive never ending, ever stop.
20:44, tu się jeszcze kurczak smaży. Tu jeszcze jest do smażenia, ale muszę go wysmażyć, bo się zmarnuje, a tu jest mój obiad na dzisiaj. Ryż z kurczakiem i z brokułą. Także ja się biorę za resztę smażenia, jedzenia i tam jeszcze 30 km dzisiaj będę chciał zrobić, także Słuchajcie, ciemno jest już bardzo. Prawie pewnie nic nie widać będzie, to mnie będzie dobrze widać. Ja muszę to posprzątać teraz, bo już pojedzone. To jest moje śniadanie na jutro. Kolory generalnie od lampy są nie takie, jak być powinny. Ale śniadanie na jutro jest naszykowane. W kabinie Sprintera o tutaj. W kabinie Sprintera działa live. Możecie pozdrowić tutaj na odcinku, kto chce. Witamy na live'ie. Dzień dobry. <laughs> Tylko pewnie zanim wy to zauważycie, bo jest opóźnienie, to ja za chwilę odejdę z kamerą. <laughs> I taka będzie sytuacja. W ogóle to jest fajna incepcja, nie? Oglądacie sobie kamerę w kamerze. To będzie zbieranie składowiska typu patelnie, garnki, noże. I teraz pytanie. Słuchajcie, kto śledzi... O, z Poland Rock widzę, ktoś wracał. Kto śledzi busiarzy? To jest ciekawe. Wiem, żebym odbierał telefony, ale mi się nie odebrało po prostu. Kto śledzi busiarzy? Bo tam była taka historia z garnkiem, z ziemniakami naszykowanymi na obiad, które zostały ukradzione. Te memy rozeszły się po całym internecie, nie tylko wśród transportu. I przypomniało mi się o tym, jak zostawiłem garnek z moim śniadaniem na jutro. DPF-y nie lubią stania na niskich obrotach, ale niestety chłodnie dużo stoją. Gdzie można się podłączyć pod prąd, to można, ale generalnie jest wiele miejsc takich, w których trzeba mieć to auto odpalone.